Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejnym tarotem. Pytanie brzmi, czemu on nie chce mi się oświadczyć, czy on kogoś ma, czy mnie zdradza i tak dalej. Zaraz sobie dopowiemy to to. Gdzie tu jest błąd, słuchajcie. Myślcie oczywiście o tym facecie, z którego pytacie, będzie łatwiej. Coś wypada, bierzemy. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o miłość, to ta miłość, słuchajcie, jest, mimo że zrzędzicie mu tam nad uchem, tylko się nie obraźcie, to jest w pozytywnym znaczeniu. Miłość jest, słuchajcie, do Was. E, czy Was zdradza? Nie. Was nie zdradza, Was bardzo, słuchajcie, mocno kocha, tak jak tu jest pokazane. Eee, czemu on nie chce się Wam oświadczyć? Już Wam mówię dlaczego. Zaraz sobie przyjrzymy. Jeszcze sobie dopowiemy, słuchajcie, poczekajcie. Tu jest, słuchajcie, kochani, pokazane, bo y, on jest Was pewien, Was Was kocha, Was nie zdradza, nie ma tam nikogo na boku, jesteście dla niego idealne, tylko po prostu robicie za duże naciski na niego. Jeżeli będziecie naciskać na faceta, żeby Wam się oświadczył, to ma być jego, bo on się wtedy denerwuje, zamyka w sobie, denerwuje, że go naciskacie, nacisk. To jest normalne, tak? Normalne pytanie, jak dorosły z dorosłym, ale nie można na faceta naciskać, bo jeżeli będziecie go naciskać, to to zamknięcie faceta. I uwierzcie mi, że faceci to wzrokowcy, wiedzą co robią, wiedzą do czego zmierzają, także dajcie pałeczkę tak zwaną im się dziewczyny wykazać. Się nie martwcie, bo tu miłość jest, on nie ma zamiaru was zostawić, on ma zamiar się z wami zestarzeć, także będziecie sobie zrzędzić tam, zrzędzić tam sobie, tak? Ale dajcie mu czas. To pla- on planuje w obrębie przyszłości oświadczyny, jak najbardziej, ale on wam chce zrobić niespodziankę. Tak, drugiej osoby tu, słuchajcie, nie ma na boku, nie zdradza was, broń Boże. On was bardzo, chyba że z wami was zdradza, tak, czyli wy i on, to jest zdrada. E, po prostu może też wzbudzać was po prostu zazdrość, żeby was sprawdzić, czy będziecie naciskać, to on będzie myślał, że i będziecie go nie to, że zamykać na temat tych oświadczeń, to pomyśli, że nie jest wystarczająco dobry, że od niego za dużo oczekujecie i tak dalej, wiadomo, tak? I może po prostu wam chcieć wzbudzić zazdrość, żeby was sprawdzić, więc nie róbcie tego, brońcie Panie Boże. Oświadczyć się wam oświadczy, słuchajcie, bo ma takie plany, ale powolutku. Dajcie mu pałeczkę do wykazania, niech on po prostu sam od siebie tak się wykaże. A nie chce się wam oświadczyć, bo dziewczyny, robicie, tu pokazuje duży nacisk na niego. Za dużo wymagacie, duży nacisk, on planuje niespodziankę. A wy po prostu robicie oświadcz mi się, oświadcz mi się, oświadcz, duży nacisk na niego i go zamykacie. I wtedy jest boom. Dlaczego? Bo on może mnie zdradzać. On was tu nie zdradza, słuchajcie, on was tak kocha, jest patrzony was jak w obrazek, tylko dajcie mu się wykazać, nie naciskajcie i nie wychodźcie na histeryczki, niech dajcie mu się wykazać i wam się na sto procent oświadczy. Także trzymajcie się, cześć!